Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji na rynku Bitcoina. Pod ostatnim nagraniem z soboty, nagraniem awaryjnym, było 20 tysięcy wyświetleń, bardzo dużo komentarzy, za co serdecznie Wam dziękuję. Cieszę się, że korzystacie i też, że wiele spokoju daje Wam taka konkretna, skrupulatna aktualizacja. Więc bardzo dziękuję za to, że korzystacie, że wspieracie to, co tworzę i cieszę się, że jesteście po prostu świadomymi uczestnikami rynku, gdzie wiecie, czym jest zabezpieczanie kapitału, po co to robić i też na przykład, że takie sytuacje, jakie są teraz, są czymś, nazwijmy to, po prostu normalnym. Ok, w takim razie działajmy. Kolejna aktualizacja, zgodnie z tym, co mówiłem, będę wszystko aktualizował. Zaraz Wam przejdziemy do tego, co się może dziać na rynku Bitcoina. Jak wiecie, ostatnio w tym nagraniu 4 grudnia, oczywiście pamiętajcie, że to nie były rekomendacje inwestycyjne, to nagrania aktualne też nie są to rekomendacje inwestycyjne. Zobaczcie proszę, że mówiliśmy o tym, że sama struktura wykresu plus jeszcze zmienności cenowej wygląda bardzo podobnie do roku 17. Odtwórzcie sobie proszę nagranie z soboty, jeżeli go nie odtwarzaliście. I dalej. Tu mieliśmy newsa a propos właśnie roku 17 przed tymi spadkami i tutaj po prawej stronie również wiecie, że przed tymi największymi spadkami był news a propos właśnie tego, co mówił Fed. Był ruch spadkowy, cena spadła. Jak wiecie dalej, patrząc na taką sezonowość i cykliczność, cena powinna wyhamować. I co się stało od soboty? Cena faktycznie wyhamowała, robiąc podobny schematyczny ruch jak w roku 17. Teraz co może dziać się dalej? Zaraz Wam powiem, ale pokażę Wam dwie rzeczy, których na dobrą sprawę nawet nie chcę komentować. Po takich największych spadkach informacja, że Salwador dokupuje, informacje, które widzimy z CoinDesk a propos CME, nawet nie będę tego komentował, każdy z Was się domyśla, o co mi chodzi. Dalej, Vitalik nadal aktualizuje swoją kryptowalutę, CME coś wprowadza, ceny spadają, to już daje może taką pestkę do tego, aby zatrzymać się i mieć taką chwilę refleksji, że ceny spadają, ale najwięksi nie odpuszczają. No właśnie, bo najwięksi nie googlują. Najwięksi, gdy cena spada, oni wtedy właśnie kupują. Bo jak ktoś tylko polega na przykład na tym, co na przykład, nie wiem, gdzieś wygoogluje i tak dalej, no to wiemy, że dzieje się coś takiego. Zobaczcie Google Trends, co się dzieje. Jak była najwyższa cena Bitcoina tutaj w ostatnim roku, czyli to był przedział tutaj maja, jego końcówka, najwięcej było wyszukiwań właśnie słowa Bitcoin. Cena spadła i coraz mniej osób wyszukuje. Zobaczcie, że Gdy na rynku ktoś traci, tak, czyli gdy na rynku jest drogo, coraz więcej osób to wyszukuje, a gdy jest bardzo tanio, coraz mniej osób wyszukuje. Czy to nie brzmi troszeczkę jak, może być taki odwrócony wskaźnik? Im mniejsze jest zainteresowanie, tym jest tutaj w tym przypadku taniej, tak, na odwrót, im jest taniej, tym mniejsze zainteresowanie, wtedy warto po prostu co robić? No, po prostu kupować. A to mamy też szczyty, tak, spójrzmy sobie na takie zachowanie po prostu społeczne, najczęściej takie dosyć mocno planktonowe, to faktycznie ceny potem już spadają. A gdyby to odwrócić, gdy jest najmniejsze zainteresowanie, ludzie uciekają, a przecież widzimy mniej więcej, co robi duży kapitał. Oni są, oni się rozwijają, tak? O to nie. To i to. I nawet widzimy samą strukturę ceny, że jest podobna. To niech to będzie ważny taki sygnał, że okej, w tą grę gra się trochę inaczej niż po prostu wielu osobom się wydaje, tak? Tam, gdzie jest ten ruch najmniejszy, gdzie jest najciszej, najczęściej dzieje się najwięcej, tak? Ponieważ duże transakcje nie zawsze potrzebują, wiecie, fali newsów i tak dalej. A zobaczcie, co w roku 19, tutaj wiecie, że był ten news przed tymi spadkami w roku 17, w aktualnym były te spadki i dalej też patrząc na strukturę ceny, możliwe, że teraz będzie jakieś delikatne odreagowanie, znów powrót i dalej po wybiciu tendencji, tak? Kolejny trend dalszy wzrostowy, gdzie zobaczcie proszę, że dla mnie osobiście każdy powrót do tej strefy buy zone, czyli której od aktualnej ceny do 40, do ceny 40 tysięcy za jednego BTC, mamy strefę prowzrostową. W tym momencie cena jest cały czas w strukturze wzrostowej, jeżeli chodzi o ten dołek. No bo tutaj, jak wiecie, były stop lossy, zresztą to pokazywałem, opisywałem, ktoś nie oglądał, serdecznie zapraszam, bo tam wszystko się wyjaśnia w sobotę. Były stop lossy, były straty. Finalnie i tak 3-miesięczny jest na plus, zresztą też macie dostęp do rachunku, linki są w opisie. Cena spadła, teraz mamy odreagowanie i dalej tutaj mam poziom, jeżeli chodzi o wartość transakcji prowzrostowych i kolejna możliwość, uważam, że kolejna możliwość dokładania transakcji będzie po wybiciu tej tendencji. Macie link do tej analizy w linku prywatnym. Tutaj wszystko jest oznaczone, pierwsze miejsce i drugie po wybiciu tendencji. No i zobaczcie, że też w roku 17 przed dalszym trendem wzrostowym, który był pewnie tym, który najwięcej z nas pamięta, tak? Czyli ruch aż do 19 tysięcy dolarów, to zobaczcie, że przed tym rozpoczęciem trendu wzrostowego co było? Był news, właśnie ten, 22, 2017, zgadza się, zgadza, wrzesień, wrzesień. JP Morgan, a raczej <clears throat> jeżeli chodzi o osobę z bardzo wysokiego stanowiska, z JP Morgan, czyli Jamie Dimon, straszył na temat w ogóle kryptowalut, tak, tego, że nie mają wartości, że zakończy się to źle. Tak, zobacz tutaj dalej jeszcze Dla niego jest to warte nic, tak? Nie o tej żadnej wartości. Jak sobie tutaj to przeczytacie, to zobaczycie, że są to pieniądze znikąd i takie, wiecie, negacja krypto. I nagle potem rozpoczyna się największy trend. No, jest to gra, gdzie my jako klienci detaliczni mający dostęp do newsów, często po prostu jesteśmy wykorzystywani po to, aby tylko napędzać daną machinę, tak? Wiele osób tutaj zaczęło się pewnie wyprzedawać, no bo o kurczę, ktoś z JP Morgan coś powiedział, no nie ma to zawsze znaczenia, podkreślam, to nie jest tak, że to jest 100%, tak? Tylko zobaczcie, jak ta gra wygląda, tak? Tutaj cena miała się zatrzymać, cena zwalnia, tak? Przy tym spadku rok 17, 21, duża analogia, tak? I teraz będę starał się dla Was po prostu dalej aktualizować. Tak jeszcze patrząc bardzo eksperymentalnie, jeżeli chodzi o zakresy czasu, w których te wydarzenia miały miejsce, który mieliśmy od tego szczytu do tego zakres 15 dni, po prawej stronie zakres 20, następnie od tego szczytu do tego mieliśmy, przepraszam, do tego dołka mieliśmy zakres 13 dni, w tym roku 23 i patrząc, tutaj mieliśmy zawsze najmniejszą wartość na końcu od tego dołka do tego, przed dalszą kontynuacją trendu, to pozwoliłem sobie na razie tak zasymulować tylko, tak której właśnie mieliśmy mniejszą wartość o połowę, teraz datę, w której może być czy jakiś news, czy możliwie ostatni dołek przed dalszą kontynuacją ruchu wzrostowego. I wychodzi mi tutaj, że mniej więcej oczywiście, tutaj może być to zakres między 14, 15, 16 grudnia, od którego cena możliwe, że dalej będzie wzrastać. Oczywiście pamiętajcie, że najważniejsze tutaj będzie to, aby cena wybiła jeszcze tendencję, co będzie sygnałem na drugi, będzie to drugi możliwy sygnał prowzrostowy, jeżeli chodzi o strategię, poza rzeczami związanymi właśnie z newsami i cyklicznością. Jeżeli już dotarłeś do samego końca, że za 14 dni, za 13 dni będzie ze mną live, seria live'ów od 20 do 23 grudnia. Zapiszcie się, serdecznie Was tutaj zapraszam, linki są w opisie, o czym będę mówił? Proszę bardzo, tutaj możecie sobie oczywiście przeczytać o psychologii, o Bitcoinie i też o innych rynkach, też kilku schematach, żeby można było lepiej takie sytuacje rozumieć i też oczywiście je wykorzystywać. Nie każde, bo nie wszystko w 105% da się zrobić, ale większość, żeby długoterminowo być hen hen nad wodą i mieć chęć i energię na korzystanie z rynków. Ja Wam, kochani, serdecznie życzę dobrego dnia. Link do tej analizy jest pod tym filmem, do analizy prywatnej, tylko dla osób, które właśnie mnie obserwują na YouTubie, czy też na Facebooku. I zapraszam Was na tego live'a. Zostawcie swoje imię, e-mail, zapiszcie się, no bo będzie bardzo konkretnie, tak jak zawsze zresztą z mojej strony. Coś sami piszecie w komentarzach, bardzo mnie to cieszy. I też świetne jest to, o czym pisaliście w kwestii spokoju, w kwestii ograniczania emocji. Też było kilka komentarzy na temat tego, że wykorzystaliście tamtą sytuację, mając właśnie stop lossy, że tych strat większych nie było. I to jest to, że teraz jest energia i chęć na powrotne wejście w rynek i krok po kroku korzystanie z niego, aby właśnie być w momencie, w którym najwięksi na ten rynek wchodzą, tak? Bo sami sobie tą cenę, nazwijmy to, spuszczają w dół. Dobra, dziękuję serdecznie za dzisiaj. <clears throat> Życzę Wam wspaniałego tygodnia. Mamy dzisiaj piękny poniedziałek. Życzę Wam wspaniałego tygodnia i oczywiście dobrego wieczoru. Napiszcie proszę w komentarzach, jak się czujecie, jakie jest Wasze nastawienie, jakie są w ogóle Wasze przemyślenia na temat aktualnej sytuacji. Z chęcią przeczytam Wasze komentarze. Ostatnio było chyba prawie 170, więc wybaczcie, że na wszystkie nie odpowiadam, ale przeglądam, czytam. To jest to. Dziękuję serdecznie. Cześć.